Dawniej rzeka tu była przegrodzona, tak?
Tak jest, stopień skutecznie utrudniał, zresztą to nie jedyny na tej rzece, wędrówki ryb i nie tylko. No, obecnie dzięki przepławkom czy takim konstrukcjom jak ta jest z powrotem drożna na całej swojej długości. Sam projekt polegał na zniszczeniu tego, co kiedyś człowiek próbował tutaj dla koryta rzeki zniekształcić i zrobić złego.
Czyli mniej betonu, więcej natury, tak?
Dokładnie.
Część projektu to restytucja łososia, który dawniej odbywał tarło w tych wodach. Przyrodnicy wypuszczają wylęg z hodowli. Kilkudniowe łososie jeszcze nie żerowały. Za chwilę ukryją się pod kamieniami. Będą wyłapywać drobiny pokarmu przepływające z nurtem. Zapamiętają smak i zapach tej wody. Dzięki temu za kilka lat powrócą na tarło do miejsc, gdzie zostały wypuszczone zaraz po narodzinach. Co roku na Białej i okolicznych rzekach wypuszczano ponad 1 milion osobników. Może się wydawać, że to dużo, ale tylko 1% spośród tych maluchów przeżyje najbliższe 2 lata i wyruszy do Bałtyku. 95% tych, którym ta sztuka się uda, zginie w ciągu 2 lat życia w morzu. Promil pierwotnej liczby, któremu znów się udało, rozpocznie długą wędrówkę powrotną na tarło. Zniesienie betonowych progów na Białej sprawi, że powrót będzie realny, ale by tu dotrzeć, ryby muszą wcześniej pokonać stopień wodny we Włocławku. Od czasu postawienia Wielkiej Tamy na Wiśle z początkiem lat 70. XX wieku z górnego biegu rzeki zniknęły łososie, wędrowne trocie i certy. Starania o zbudowanie w tym miejscu sprawnej przepławki to drugi element projektu realizowanego przez WWF i Zarząd Gospodarki Wodnej. Do tego czasu, mimo wszelkich innych działań, można zapomnieć o łososiach w Białej Tarnowskiej. To świetny przykład na to, że cała przyroda jest wielką siecią naczyń połączonych. To, co dzieje się na Wiśle kilkaset kilometrów od Ciężkowic, ma wpływ na życie podgórskiej rzeki.
Podobno jest szansa, że Biała będzie jeszcze bardziej żywa, że odzyska całe to swoje spektrum. Naprawdę jest na to szansa?
Projekt, który realizujemy na Białej Tarnowskiej, nazywa się Przywrócenie ciągłości korytarza ekologicznego Doliny Biała Tarnowska i składa się z trzech grup działań. Jedne działania dotyczą samego koryta rzeki. Tu chodzi o przywrócenie ciągłości rozumianej jako stały przepływ wody, transport rumowiska i migrację organizmów wodnych w górę i w dół rzeki. Druga grupa działań dotyczy doliny rzecznej, czyli tych wszystkich elementów, które tworzą samą rzekę, a więc nadbrzeżnych lasów łęgowych, terenów zalewowych, które są również miejscem życia różnych organizmów i jednocześnie miejscem okresowo zalewanym przez wodę i dzięki temu bardzo, bardzo specyficznym i ciekawym zarówno dla przyrody, jak i dla człowieka. I trzecia grupa działań dotyczy samych organizmów żywych, czyli najprościej rzecz biorąc, pierwsze dwa działania przygotowywują teren do życia, kolejne, trzecie działanie przygotowywuje same organizmy, żeby jakoś lepiej, łatwiej zasiedliły to, co im przygotujemy.
Najbardziej ciekawa chyba telewizyjnie jest ta trzecia część dotycząca życia w Białej. O co chodzi?
Część dotycząca organizmów żywych bazuje na trzech grupach organizmów, tak jakoś trójkami lecimy. Pierwsza grupa to są organizmy żyjące w wodzie. Tutaj wylosowaliśmy sobie łososia atlantyckiego, gatunek, który kiedyś wymarł w Polsce, w tej chwili jest odtwarzany i gatunek, który jednocześnie jest wymieniony w załączniku do dyrektywy siedliskowej jako gatunek interesujący czy stanowiący zainteresowanie wspólnoty europejskiej, więc jest to tak zwany gatunek naturowy. Druga grupa organizmów to są organizmy, które korzystają częściowo z łososia i z ryb i żyją, że tak powiem, dzięki temu, że ryby pływają w rzekach. To są mięczaki, w tym momencie to jest skójka gruboskorupowa, niewielki małż, który również jest gatunkiem naturowym i dodatkowo jest gatunkiem chronionym w Polsce.
Naturowym, jak to się mówi.
On sam nie ma możliwości poruszania się na duże odległości, więc po to, żeby się rozprzestrzeniać, potrzebuje ryby, którą może nie tyle dosiada, co, że tak powiem, przywiera do tej ryby w formie larwalnej i w ten sposób jest rozprowadzany po rzece. Natomiast tereny nadbrzeżne reprezentuje tak zwany kumak górski, również gatunek naturowy, który jest niewielkim płazem bezogonowym, bardzo ładnym. Jak się go odwróci do góry brzuszkiem, to widać, że tam ma takie ładne czarno-pomarańczowe plamy. I ten kumak górski wymaga terenów nadbrzeżnych, najlepiej w charakterze łęgów lub łąk, które mają naturalne zbiorniczki wodne. I również ta grupa organizmów znajduje swoją reprezentację i do tej grupy organizmów przygotowywujemy, powiedzmy, miejsce dla życia.
Oddaliliśmy się trochę od rzeki, to może nie za dobry pomysł, bo mamy rozmawiać o rybach, ale dzięki temu widać charakter tej rzeki.
No dokładnie. Akurat znajdujemy się w miejscu, w którym ten charakter się zmienia z rzeki górskiej na rzekę nizinną. Ta kraina jest ogólnie nazywana krainą Brzany, więc brzana, brzanka i takie chronione gatunki jak śliz czy strzebla potokowa, która występuje przede wszystkim w dopływach Białej. To są gatunki takie, które tutaj mamy i staramy się je chronić.
Dużo interesujących rzeczy dzieje się pod wodą, ale nie mniej ciekawie jest także nad jej powierzchnią.
A jak wygląda ptasi atlas rzeki Białej? Co tutaj ciekawego można wypatrzyć?
Oczywiście te standardy, ale bardzo piękne i ciekawe, jak czaple siwe, bocian czarny, od też niedawna nurogęsi, parę gatunków kaczek można zobaczyć. Dalej od rzeki, dokładnie za tymi łozami czajki, słychać derkacze. To minimum, które nad rzekami możemy zobaczyć śmiało, a gdyby się dokładniej przyjrzeć, zrobić badania, myślę, że przeróżne cuda i ciekawostki byłyby tutaj osiągalne.
Czyli objęcie rzeki Białej ostoją Natura 2000 to nie pomyłka.
Szczególnie, że jest to jedna z takich nielicznych tutaj rzek obok Dunajca i dalej Ropy, gdzie na jesień, na wiosnę ptaki mogą ciągnąć. Ja mówiłem o tych ptakach, które tutaj stale występują, a w czasie przelotów prawie że wszystko.
Tutaj mamy dowód na to, że nad Białą podoba się nie tylko rybom i ptakom, ale też i ssakom. Na kamieniu są odchody wydry. Wydra często właśnie zostawia je w takich miejscach, dlatego że służą one do oznaczenia terytorium. Na pewno są to odchody wydry, bo w środku widać całe mnóstwo drobnych rybich kości. Ale gdyby ktoś nie wierzył oczom, można to też sprawdzić nosem. Tylko odchody wydry mają charakterystyczny, słodki zapach ryb. Nic nieprzyjemnego, naprawdę.
Jaka będzie przyszłość Białej Tarnowskiej? Najbliższe miesiące zdecydują, czy będzie drogim pomnikiem rozwiązań hydrotechnicznych przed półwieczem zaniechanych w Europie, czy żywą rzeką przyjazną ludziom i przyrodzie.